Co?
A co mam kurwa robić? No co, tak o, i tak się robi, kurwa. Co ja mam kurwa?
Koronawirus.
No a jak? Kurwa.
<laughs>
To jest pojebane wszystko, kurwa.
Panie Krzysztofie, <laughs> znajdujemy się w Niemczech. <laughs> Obecnie panuje koronawirus wszechobecny. Co ma pan do powiedzenia?
A ja co? Piję i mam wyjebane na koronawirusa. O, maseczka i alkohol. To jest moje antidotum na koronawirusa.
<laughs> Tylko tyle?
Tylko tyle i więcej nie potrzeba. Alkohol i maseczki.
<laughs> Dobrze.
Wiadomo, rękawiczki jak rozładunek czy coś, wiadomo. Ale alkohol, chlor i rękawiczki i maseczki.
Rozumiem.
Dokładnie.
<laughs> Nie mam więcej pytań.
No i tak, o. O.
<laughs> Ale co to było? Jakaś dodatkowa ochrona?
Nie, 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 to po prostu było wyjebane.
<laughs>